Skłonność do nałogów i uzależnień zwykle nie jest przypadkowa. Praca metodą totalnej biologii może bardzo wspomóc terapię nałogów i uzależnień. Na przykład dziecko poczęte pod wpływem alkoholu, kiedy rodzice w momencie aktu seksualnego byli pod wpływem alkoholu, dziecko takie może sięgać po alkohol w sytuacjach, które powodują stres związany z problemami takimi, nazwijmy to, egzystencjalnymi, na przykład brakiem czegoś istotnego do życia. Dowolnej rzeczy. To mogą być pieniądze, ale to może być miłość, to może być szacunek. Mózg takiego dziecka zapamiętuje, w jakich warunkach zaczęła się jego egzystencja. I ponieważ wtedy odniosło sukces, bo istnieje, więc teraz ten sposób rozwiązywania problemu może się również okazać skuteczny. Oczywiście wszystko to się dzieje na poziomie nieświadomego umysłu, a nie umysłu racjonalnego. Praca z uzależnieniami jest pracą wielowątkową. Trzeba przeanalizować wiele różnych zdarzeń w linii życia osoby uzależnionej w okresie projektu celu, w tym ważnym okresie, kiedy rodzice nieświadomie tworzyli plan na życie dziecka, a także w drzewie rodowym. Na przykład tendencja do uzależnień może wiązać się ze stratami, jakie ponieśli przodkowie. Na przykład zabrano im dom, zabrano im ziemię. Jest to tylko jeden z wielu przykładów, które można by było w tym temacie przytoczyć. Na pewno warto sięgnąć po tę metodę, po metodę totalnej biologii, żeby wesprzeć klasyczną terapię. W odróżnieniu od tradycyjnej psychoterapii, tu w totalnej biologii wiemy, które wątki wymagają poruszenia, przepracowania i nie pracujemy tutaj ze wszystkim po kolei z nadzieją, że trafimy na to, co leży u podstaw uzależnienia. Czyli szukamy w bardzo świadomy sposób tego, co w życiu klienta czy w życiu jego przodków mogło wiązać się z uzależnieniem. Jeśli nie wykona się tej pracy, to osobie uzależnionej nie żyje się niestety lekko, bo w każdej chwili może do swojego nałogu wrócić albo zastąpić jeden nałóg innym. W takim najprostszym przykładzie może zastąpić papierosy jedzeniem. Większość osób, które postanawia rzucić palenie, przybiera mniej lub więcej na wadze. Jest to nic innego jak zastępowanie, jak substytut palenia. Dlatego też takich ludzi uczy się potem powtarzania przez całe życie mantry: jestem niepijącym alkoholikiem, jestem niebiorącym narkomanem i tak dalej, i tak dalej. Klasyczne leczenie niewątpliwie jest potrzebne, ale można zdecydowanie zwiększyć szanse na sukces, odnajdując przyczyny uzależnienia metodą totalnej biologii.